Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Tej walki nie brakowało w przeciągu całej tej rundy. Nieudanej niestety rundy i to będzie smutna zima. Zima bardzo nerwowa dla piłkarzy, dla całego klubu.
Na pewno teraz pora na jakieś ruchy kadrowe, bo kadra jest bardzo wąska. Były kontuzje, przyszły kartki. Jeździliśmy w 13 na mecze. Ciężko było gdzieś tam zaskoczyć przeciwnika personalnie. Czas dla zarządu do pracy, a przede wszystkim dla chłopaków na odpoczynek, bo praktycznie od 8 stycznia przez cały rok z tygodniem przerwy w lipcu po barażach, teraz znowu pracujemy aż do 11 grudnia, jeszcze mam roztrenowanie. Chwała tym chłopakom, że tyle zdrowia, czasu poświęcają tej drużynie. I teraz niech druga strona się wypowie, czy jesteśmy w stanie jeszcze się wzmocnić i poszukać walki, no, utrzymania, choć plany były inne.
Ale momenty tej rundy były takie, powiedziałbym, że brakło wyników, ale nie dobrej gry, po której byłby wynik satysfakcjonujący. To chociażby spotkania w końcówce tej rundy, gdzie graliście mocno ofensywnie, ale no niestety na zero z tyłu nie i to nie przełożyło się na zdobycz punktową.
Bardzo mało meczy skończyliśmy na zero z tyłu, a niestety od defensywy buduje się zespół. Tutaj strata w niektórych meczach bardzo dużej ilości bramek, mimo że gdzieś tam ofensywnie naprawdę próbowaliśmy kreować tą grę, szukać na sobie sytuację, zdobywaliśmy bramki, ale no, chociażby wynik z Pobiedzisk 6-3, strzelasz 3 bramki na wyjeździe, a przywozisz worek 6 w bagażniku, to gdzieś tam graniczy z cudem, aby punktować, ale tak jak tutaj też padło, no zespół grał ofensywnie, grał ładnie, tylko że tutaj to nie są skoki narciarskie, żeby punkty za styl dostawać.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.